www.nieruchomościonline.pl.
I wracamy do tego, co przed nami, a przed nami najbliższa noc, która będzie już zupełnie inna, dlatego że będzie więcej opadów, będą burze. No i temperatura różna. Na pewno będzie cieplej dziś w nocy, bo chmury, które pojawią się w wielu regionach, przytrzymają to ciepło, więc ta temperatura jak spadnie, no to do 12-13 stopni w strefie frontu, bo już na zachodzie kraju ta temperatura będzie niższa, bo będzie już po froncie, więc napłynie troszeczkę bardziej rześkie powietrze. No i zobaczmy, co przed nami w ciągu dnia w poniedziałek, dlatego że wtedy na zachodzie kraju będzie już spokojniej, łagodniej, temperatura będzie niższa, 16-18, <coughs> przepraszam, 16-18 stopni, powiało chłodem, <laughs> 19 Poznań, z kolei wschód, południowy wschód tu 21, 22, 23 i 24 stopnie, 24 w Krakowie. I proszę zwrócić uwagę na ścianę Polski Wschodniej, południowo-wschodniej, południe. Tu będzie właśnie ten front, więc jeszcze w ciągu dnia te burze będą się pojawiać. Z kolei pozostałe regiony, szczególnie zachód i Wielkopolska, spokojniejsze i łagodniejsze. No i kolejne, jakie to trudne słowo, kolejne dni przed nami. We wtorek od 13 do 17 stopni. W Polsce południowo-wschodniej będą pojawiać się przelotne opady deszczu. Z kolei na północy, w centrum, na zachodzie przejaśnienia, tu łagodnie. Północ 13-15, centrum 15, maksymalnie w cieniu, 17 Dolny Śląsk. Także poczujemy spadek temperatury w ciągu tych najbliższych dni. W środę łagodniej, bez deszczu, natomiast jeśli chodzi o temperaturę od 14 do 17 stopni. No i wszędzie będzie spokojnie. Chmury będą się pojawiać, ale nie groźne. I zobaczmy kolejne dni. Czwartek. Od 15 do 19 stopni, 19 Dolny Śląsk, 18 centrum, 17 Pomorze Zachodnie i Polska Południowo-Wschodnia i wszędzie przejaśnienia. Chmury owszem, ale z nich padać nie będzie. Z kolei popada, o, na przykład, tak jak w Trójmieście, ale na północy i w centrum w piątek tutaj też czuć silniejszy wiatr już.